To jest Boks jest sponsorowane przez miejsce przygotowań Tomasza Adamka, Hotel Blue Mountain Resort oraz firmę Bilo Poland.
Jesteśmy na dzień przed galą w Pruszkowie. Oczywiście większość MMA, ale my jako portal o boksie zapytamy o boks, bo Michał Cieślak walczy z Durodolą. Świetna walka, co więcej może nam powiedzieć promotor.
No mam nadzieję, że będzie świetna walka, nie dużo gorsza niż była całkiem niedawno w Legionowie z Kalengą. Stawiamy na sport, no chcemy po prostu cały czas tutaj nie zwalniać, wręcz przeciwnie, podnosić poprzeczkę co do rywali. No i trzymajcie kciuki za można powiedzieć już jutro, bo walka bardzo ciężka.
No właśnie, walka ciężka sama w sobie, ale no nie sposób nie zapytać o to, co się działo poza ringiem. Czy to jakkolwiek wpłynie na Michała, w jakiej kondycji psychicznej jest Michał, jak się obserwuje z boku, bo tu jednak nie oszukujmy się, że te sprawy pozaringowe, te podpalone samochody jego, no to było, brzmi bardzo groźnie.
Brzmi nadal jest, ale Michał podszedł bardzo do tego profesjonalnie. Sytuacja go nie stłamsiła, tylko jeszcze bardziej zbudowała i idzie ku temu, że będzie jeszcze lepiej przygotowany psychicznie niż był. No, tak zakładamy i wiem, że tak będzie, bo Michał po prostu jest z krwi i kości zawodnikiem, którego łatwo psychicznie nie da się połamać.
No właśnie on wyglądał na spokojniej niż na tym ważeniu z Kalengą właściwie. Spokojny, czy była jakaś szansa zaobserwowania jego treningów, bo on nie był na treningu medialnym, tak?
Nie, bo miał inne obowiązki ze względów promocyjnych, ale cały czas tutaj pracujemy po prostu nad tym, żeby wypadł jak najlepiej, dwa razy lepiej niż z Kalengą i trzymamy kciuki. Wszystkie starania były tylko i wyłącznie skierowane w stosunku do niego odnośnie sparring partnerów, bo wiemy, o co walczymy, wiemy, jakie mamy możliwości po walce z Duradolą.
Pruszków wiadomo, że kojarzy się dosyć groźnie. Czy w związku z tym, co się działo z Michałem, to jakieś są dodatkowe zabezpieczenia, jeżeli chodzi o ochronę, czy nie mamy się czego obawiać jako kibice?
<laughs> Nie, nie mamy co. Miasto bardzo piękne, rozwija się, można powiedzieć, z roku na rok, jest nowa władza, więc tutaj nie patrzymy, na jakiej podstawie był kręcony film i co działo się w latach 90. Tutaj jest sport, to jest rywalizacja teraz akurat w ringu, więc nie ma co tutaj tam oglądać jakichś filmów z różnej tematyce.
Dwie walki takie teraz Michała na poziomie naprawdę europejskim i to taki top. Co potem? Kolejny jakiś taki rywal mocny ściągnięty do Polski, czy już walka za granicą?
No wiesz co, no nie chciałbym zachwalać tu dnia przed zachodem słońca ze względu na to, że już parę razy gdzieś tam obstawialiśmy, co będzie zaraz i tak dalej. Później dostaliśmy, powiedzmy, powalenie na glebę, że jak to tak nazwę, wprost, więc chcielibyśmy po prostu poczekać, co się wydarzy już jutro wieczorem i wtedy będziemy mądrzejsi. Mamy kilka fajnych planów, ale tak jak mówię, no nie chcę tutaj wyprzedzać faktów.
Babilon był zawsze chwalony, Babylon Promotion, za to, że tworzył fajne zestawienia. Wszyscy pamiętają pewnie walkę Cieślaka z Krasnopolskim, czy inne tego typu polsko-polskie zestawienia. Boks wyglądał fajnie, a jednak całkowicie Przesiadka na MMA. Co w tym boksie jest takiego, czy organizacja, brak zawodników, że jednak mimo fajnego show trzeba było zrezygnować z tych walk bokserskich?
No, model się też zmienia, no i świat idzie do przodu. To, co zostało zauważone też parę lat temu nie widziałem, no to MMA bardzo mocno weszło na rynek sportów walki. Ludzie chcą to oglądać, chcą to śledzić i czego mamy tego nie robić? No też szukamy talentów, którzy ewentualnie mogliby walczyć po nas w największych federacjach na świecie i to jest nasz cel przede wszystkim, żeby zapewniać to samo, co robimy w boksie.
Ale teraz jest procentowo więcej chyba tego MMA ogólnie i większe skupienie na tych walkach MMA.
Bo dużo zawodników jednak wybiera, no wcale im się nie dziwię, wyjazd zagraniczny, bo tam są dużo, dużo większe zarobki. To jest normalne. No, problem jest oczywiście zawodników, którzy mogliby zastąpić Głowackiego, Włodarczyka, nawet i Michała, bo na dzień dzisiejszy jest ciężko wytypować zawodnika, kto by był następny w wadze junior ciężkiej. No ale pracujemy nad tym, żeby było lepiej, nie poddajemy się jako promotorzy, rywalizujemy jak na razie sportowo, niech tak to zostanie. Zobaczymy, co czas pokaże. No, ja cały czas stawiam na boks, boks jest moją pasją, moją miłością. MMA robię przy okazji, ale uczę się, to nie jest tak, że ja tych zawodników nie doceniam strasznie. Czasami im się dziwię, że po prostu oddają kawał serducha walce.
No właśnie, padło nazwisko Głowacki. Czy Babylon Promotion ciągle jest współpromotorem Głowackiego?
Można tak powiedzieć, że jest. To nie jest tak, że rozstaliśmy się z Andrzejem Wasilewskim z różnych względów. To, że nie uczestniczymy w walkach Głowackiego czy innych zawodników, których razem promowaliśmy przez tyle lat. Głowacki, można powiedzieć, też jest współpromowany przez nas. Może nie tak oficjalnie jak kiedyś, ale również trzymamy za niego kciuki, jedziemy do Rygi i będziemy mu kibicować.
Właśnie, są jakieś przecieki, jakiego forma?
Bardzo dobra jest forma i myślę, że jest to Głowacki, na którego czekaliśmy i pokaże 15 czerwca powrót wielkiego Głowackiego i nie mogę się sam doczekać, bo jednak te walki Głowackiego, wcześniej Włodarczyka, no to elektryzowały mnie, elektryzują i zawsze na nie czekałem, czy to była Polska, czy to była Europa, czy Stany Zjednoczone, zawsze trzymałem za niego mocno kciuki, jakby nie było, razem zaczynaliśmy w tym biznesie.
No właśnie tutaj z Warszawy czy z Łodzi łatwo podjechać do Pruszkowa, więc chciałem zapytać, czy są jeszcze jakieś bilety, czy gdzieś można kupić, czy w kasach, czy jeszcze w internecie.
Są bilety na Eventimie, można powiedzieć, że jest ich coraz mniej. Na parkiecie, na trybunach jeszcze są dostępne. No miejsce jest nietypowe, miejsce jest takie, które mi pasują do mojej kolekcji jako tor kolarski. Super wyzwanie, nie ukrywam, że 3 miesiące pracowaliśmy nad tą imprezą, więc mam nadzieję, że ci, którzy przybędą i zdecydują się na przyjazd do Pruszkowa, nie będą żałować.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To jest Boks oraz na stronę naszego sponsora Bilopoland.